Witam ponownie. Nokia utraciła pozycję dominanta na rynku telefonii komórkowej i to na własne życzenie, bo zlekceważyła segment smartfonów. Jednakże Finów stać na takie błędy, które teraz starają się korygować, wprowadzając do swojej oferty coraz to ciekawsze smartfony. Jednym z takich przedstawicieli ma być Nokia N9, bazująca na systemie MeeGo. Czy właśnie ten smartfon przywróci dawny blask Nokii? Przekonajmy się. Zapraszam do wideo recenzji. Nokia N9 posiada ten styl, który może przemówić do setek niezdecydowanych klientów. Proste wzornictwo, aczkolwiek z nutką nowoczesności i dodatkowo w trzech odsłonach kolorystycznych. Toż to gotowy przepis na sukces. No, może nie do końca, bo nie szata zdobi smartfona, a jego wnętrze. W tym miejscu doznajemy lekkiego rozczarowania, bo konkurencja upycha do swoich smartfonów dwurdzeniowe, a nawet czterordzeniowe jednostki, więc dlaczego Finowie zdecydowali się na procesor bazujący na Cortex A8? Tak, tak, tylko jeden rdzeń i to działający z częstotliwością 1000 MHz. Jak tu żyć? Może dla odmiany tak zwyczajnie, bo ta moc okazuje się zupełnie wystarczająca dla N9 z systemem MeeGo. Podobnie jest w kwestii pamięci, aczkolwiek brakuje możliwości rozszerzenia przestrzeni dla użytkownika i zostaje nam ograniczony wybór. Gorzej w temacie ceny, bo ta jest nieco zawyżona, ale wiecie, to Nokia i zapewne musimy za ten przywilej zapłacić. Jednakże Finowie nie do końca biorą pieniądze za nic, bo smartfon wyposażony został w bardzo dobrej jakości panel AMOLED, który w połączeniu z warstwą polaryzacyjną Clear Black umożliwia wyświetlanie kolorów zbliżonych do naturalnych. Pozostałe zalety to duże kąty widzenia i znakomite radzenie sobie w nawet najbardziej słoneczne dni. Warstwę ochronną pełni piekielnie wytrzymałe szkło Gorilla Glass, które co ciekawe jest zaoblone na krańcach, przez co znacznie poprawia się komfort użytkowania smartfona. To nie koniec zalet, bo do listy należy dopisać świetnie sprawdzające się funkcje dotykowe. Pojemnościowe czujniki zapewniają dobrą czułość i precyzję obsługi. Pozostańmy w temacie zewnętrznej konstrukcji, bo N9 ma pewną unikatową cechę, a mianowicie producent zrezygnował całkowicie z fizycznych przycisków funkcyjnych pod wyświetlaczem. Brzmi to nieco abstrakcyjnie, ale dla uspokojenia muszę nadmienić, iż ich rolę przejmuje w całości wyświetlacz i interfejs systemu MeeGo. Oprócz ekranu na frontowym panelu odnajdziemy kamerę do wideorozmów umieszczoną w niezbyt fortunnym miejscu, bo łatwo przesłonić ją palcem podczas trzymania urządzenia. No i jakość rejestrowanego obrazu nie jest najwyższych lotów. Na górze także panuje minimalizm, bo czujniki zbliżeniowe i pomiaru światła są niemal niewidoczne, a Głośnik, który nawiasem mówiąc jest znakomity, skrywa się w tyciej szczelinie. Warto także zauważyć, że producent postanowił nieco odchudzić optycznie swojego bądź co bądź grubszego od konkurencji smartfona. Zabieg ten wypadł znakomicie, bo zaoblone krawędzie doskonale oszukują nasze oko. Jak widzicie, lewa strona jest nagusieńka, zaś na prawym boku odnajdziemy pięknie wykonane w chromie przyciski regulacji głośności oraz zasilania. Ten ostatni pełni również funkcję wygaszenia ekranu i to wzorcowo. Osobiście nie podoba mi się sposób wykończenia maskownicy głośnika odpowiedzialnego za odtwarzanie muzyki, dzwonków itd., ale całość rekompensuje jakość generowanego dźwięku oraz ilość decybeli. Jest głośno. Dodatkowo nie sposób jest go wytłumić i mam wrażenie, że cały smartfon jest jednym wielkim głośnikiem, co daje ciekawy efekt przestrzennego brzmienia. Oprócz tego znajduje się tam jeszcze mikrofon i do niego również nie mam zastrzeżeń. Na górze znajdziemy gniazdo słuchawkowe, które wygląda na typowe, a jednak ma problem ze współpracowaniem z innymi słuchawkami niż zestawowe. Możliwe jednak, że to odosobniony przypadek. Oprócz tego znajdziemy zaślepkę skrywającą port micro USB, ale mam wątpliwości co do takiego rozwiązania, bo łatwo o wyłamanie tego plastiku, a wówczas mamy problem, bo może dochodzić do samoczynnego wysuwania się tacki pod kartę micro SIM. Niestety N9 nie obsługuje zwykłych kart i musimy wymienić naszą u operatora lub wybrać budżetową drogę Tasaka. Tył urządzenia nieco ascetyczny, ale w jakiś sposób cieszy oko. Efekt ten osiągnięto ze względu na nierówną płaszczyznę, chromowane logo w centrum oraz gumowaną oprawę. Niestety warstwa ochronna, choć miła w dotyku, to nie jest odporna na uszkodzenia mechaniczne i łatwo ją zadrapać. Aparat posiada sporą optykę i matrycę o rozdzielczości 8 megapikseli oraz podwójną lampę LEDową. No, szkoda, że producent nie pokusił się o ksenon. Niemniej jednak smartfon wykonuje przyzwoitej jakości zdjęcia, które cechują się dużą ostrością i niezłym odwzorowaniem kolorów, aczkolwiek mogą pojawić się poświaty niektórych dominujących barw. Gorzej jest z filmami ich, bo choć jakość 720p, to trudno je takowymi nazywać. Sam interfejs jest prosty w obsłudze, zaś ilość funkcji została ograniczona do podstawowego minimum. N9 to niewątpliwie świetny sprzęt, który oczywiście posiada drobne braki, ale Finowie niedobory nadrobili niebanalną stylizacją. Nadmienić muszę także, że czas działania akumulatorka jest silną stroną produktu Nokia. Smartfon to jednak nie tylko urządzenie, bo ważne jest także jego oprogramowanie. N9 to pewien rarytas na rynku, bo posiada unikatowy premierowy system operacyjny MeeGo, który prawdopodobnie nie pojawi się już w żadnym innym smartfonie. Z jednej strony nowość, a z drugiej brak perspektyw na przyszłość sprawiają, że nie jest to sprzęt skierowany do osób wymagających ciągłego doskonalenia możliwości. Niemniej jednak możemy żałować decyzji Nokii o zakończeniu dalszego rozwoju MeeGo, który jak się okazuje ma niezły potencjał. Platforma dość mocno wzoruje się na Symbianie, ale w dużej mierze czerpie z iOS-a i można pokusić się o stwierdzenie, że fiński odpowiednik jest równie intuicyjnym rozwiązaniem, które nie posiada rozwiniętych opcji personalizacji czy widgetów.
Warto także wspomnieć o nietypowej obsłudze, bo brak przycisku cofania zastąpiono przesuwaniem całego ekranu w prawo, w lewo lub do góry, zaś jeśli przejedziemy palcem do dołu, to aktywna aplikacja zostanie wyłączona. Przyznam, że na początku sprawia to problemy, ale można się przyzwyczaić, aczkolwiek funkcja ta bywa irytująca podczas przeglądania witryn internetowych. Interfejs jest banalny i opiera się tylko na trzech pulpitach. Pierwszy z nich to ekran powiadomień o zdarzeniach w smartfonie oraz wszelkiego rodzaju wiadomości. Dalej mamy menadżera zadań w formie miniaturek aktywnych aplikacji w tle. Za jego pomocą możemy z łatwością przejść do innego programu lub zakończyć jego działanie. Ostatni pulpit to lista programów ułożona w formie przewijanej wertykalnie siatki. Wśród aplikacji znajdziemy głównie podstawowy zestaw z dość ograniczonym wachlarzem funkcji. Przykładowo kalkulator pozwala jedynie na proste obliczenia matematyczne. Notatnik zapisuje wyłącznie treść, a budzik? Nie no, z budzikiem jest wszystko ok. Nieco lepiej wypada kalendarz, bo posiada kilka trybów widoku i daje możliwość łatwego zapisu ważnych dla nas terminów, ale ogólnie bez rewelacji. Dużym rozczarowaniem jest czytnik kanałów RSS, który zupełnie nie radzi sobie z polskimi znakami. Natomiast nie mam zastrzeżeń odnośnie programu do oglądania filmów z serwisu YouTube oraz aplikacji umożliwiających użytkowanie serwisów społecznościowych, a Nokia idzie w tym kierunku i daje całkiem spory zestaw obsługiwanych kont. Ogólnie w zestawie znajdziemy jeszcze kilka innych propozycji, jak program do przekształcania smartfona w router bezprzewodowy, czy rozbudowaną aplikację pogodową, ale patrząc na to wszystko dochodzimy do wniosku, że jest tego nieco mało i wymagający użytkownik będzie zawiedziony. Niestety nie ma możliwości zbytniego rozszerzenia liczby programów, bo udostępniony sklep nie posiada bogatej oferty i mówimy tu wyłącznie o ponad 1000 pozycji, a większość z nich jest płatna. Ale kto będzie tworzył programy na uśmierconą w chwili narodzin platformę? Znacznie lepiej wygląda sprawa korzystania ze sklepu muzycznego, w którym znajdziemy wszystkie najnowsze i najpopularniejsze utwory. Przed ewentualnym zakupem możemy odsłuchać fragment, a same ceny nie są zaporowe. Plusem natomiast jest pojawienie się w zestawie bezpłatnej aplikacji do nawigacji wraz z mapami. Oczywiście program ogranicza się głównie do pokierowania nas pod wybrany adres i brakuje rozbudowanej bazy punktów POI oraz systemu ostrzegania. MeeGo nie jest również typowym narzędziem pracy, choć w asortymencie odnajdziemy program do odczytywania popularnych plików biurowych, ale bez możliwości ich edytowania. Całkiem sympatyczny interfejs stworzono dla klienta pocztowego, który jest prosty w obsłudze i zapewnia wszystkie niezbędne opcje, a co ważniejsze, obsługuje różnych dostawców elektronicznych skrzynek. Przeglądarka internetowa z jednej strony sprawdza się znakomicie, bo generowanie stron przeważnie odbywa się bez najmniejszego zająknięcia. Niestety problemem okazują się elementy stworzone we Flashu, których MeeGo nie obsługuje i powodują one czasami zatrzymanie procesu ładowania lub generowania treści. Ale proceder ten nie jest częsty i ogólnie na N9 witryny przegląda się bardzo sprawnie.
Bez rewelacji oraz wad prezentuje się galeria zdjęć. Brak tu odkrywczych rozwiązań, ale program spełnia swoje zadanie i wyświetla zdjęcia. Niemniej jednak galeria w MeeGo jest praktycznie taka sama jak u konkurencji. Odtwarzacz MP3 jest również prostym rozwiązaniem bez udziwnień, ale to świetna wiadomość, bo obsługuje się go bardzo przyjemnie. Cieszy siatka okładek ostatnio odtwarzanych utworów, ale nie tak bardzo jak generowany dźwięk przez N9. Głośny, acz klarowny. Niestety smartfon okazuje się niezbyt dobrym odtwarzaczem filmów, bo sprzęt radzi sobie wyłącznie z jakością w rozdzielczości nominalnej ekranu. Oczywiście odpalimy wszelkie filmy w 720p i różnych kontenerach, ale całkowicie brakuje im płynności. Szkoda, ale kogo tu winić? Procesor czy system? Możliwe, że oba. O grach trudno jest się wypowiadać, bo na chwilę obecną zwyczajnie ich brakuje. W sklepie jest może kilkanaście interesujących tytułów, ale nic szałowego. Może w przyszłości będzie lepiej, ale na chwilę obecną to nie jest sprzęt dla graczy. Na koniec muszę powiedzieć parę słów o funkcjach telefonicznych. I tak docieramy do centrum wiadomości, które jak wszędzie posiada system wątkowy. Wszystkie wiadomości są ładnie odseparowane, a tworzenie nowych treści nie sprawia problemu. No, może klawiatura w trybie portretowym jest odrobinę za mała, ale w horyzontalnym jest już bardzo przyjemna w użytkowaniu. Książka adresowa nie zaskakuje niczym nowym. Lista wpisów pojawia się wraz z miniaturkami ewentualnych zdjęć i przyznam, że brakuje tu jakiejś opcji ułatwiającej. Jedynym tak naprawdę niuansem jest połączenie książki telefonicznej z kontaktami z serwisów społecznościowych i łatwość wysyłania do nich wiadomości. Trochę to mało, bo przykładowo nawet wpisy w książce są lekko ograniczone w informacje. Na duży plus natomiast zasługuje jakość połączeń telefonicznych. Ten czysty i wyraźny dźwięk to rzadkość na rynku. Nokia również dobrze radzi sobie z wyłapywaniem sygnału GSM nawet w trudniejszych warunkach. Ogólnie za funkcje telefoniczne można przyznać czwórkę z dużym plusem.
Nokia zawsze się ceniła i w tym przypadku nie ma odstępstwa od tej reguły, a szkoda, bo kwota jest trochę wygórowana. Niemniej jednak smartfon jest nie lada gratką dla osób, które cenią sobie piękno wykonania i jego jakość. Oczywiście N9 nie jest pozbawiona wad, ale jest ich stosunkowo niewiele i żadna nie jest dyskwalifikująca. Zaletą zapewne jest szybkość działania systemu i prosty interfejs, ale trzeba się do niego przyzwyczaić, bo jest inny niż wszystkie pozostałe. Nokia N9 to smartfon dla osób, które nie potrzebują tryliona aplikacji, ale urządzenia prostego w obsłudze i solidnego. Z mojej strony to już wszystko. Do usłyszenia.
Więcej informacji znajdziecie na www.frazpc.pl.